Ludzie boją się zmiany, boją się nowych technologii, co wymaga tutaj naszego wsparcia i pokazania innej ścieżki, innej drogi, szukania nowych rozwiązań. SaldeoSMART nam bardzo w tym pomaga, ułatwia nam pracę. Katarzyna Zalewska, pracuję w biurze ATF Partners. Obsługujemy klientów w całej Polsce, obsługujemy klientów od małych po bardzo dużo. Bardzo dużo elementów załatwiamy w SaldeoSMART. Tam klienci mają możliwość opisywania dokumentów, zadawania nam pytań też przez różne możliwości dania swoich opinii i informacji w opisach dokumentów. Także widzimy cały obieg dokumentów dzięki narzędziom, które mamy tam dostępne. Także ułatwia nam to zdecydowanie przyspieszyć proces księgowania i łatwość przekazywania informacji i dokumentów. Właściwie dla każdego klienta, któremu poświęcimy czas i go wyedukujemy, bo nie ma klientów, którzy nie chcą zmiany na dobre, tak? SaldeoSMART pomaga nam przyspieszyć procesy, klienci to czują i widzą, więc przekonanie ich do tego oprogramowania nie jest specjalnie problemem. Mi to z reguły zajmuje około 15 minut i rzeczywiście jest to narzędzie proste, łatwe. Jakby sam program broni się i daje dodatkowe korzyści dla firm, które korzystają tu w komunikacji z biurem.